Witajcie jest dobrzyści, witajcie niedualni przyjaciele, witajcie niezrzeszeni oraz wszystkie istoty we wszystkich czasach i wszystkich wymiarach, które na pewno mnie teraz słuchają, oglądają i doświadczają bardzo przyjemnych uczuć podczas tego przemiłego spektaklu. Tak. Wciągnij powietrze, wypuść powietrze. Zobacz, że oddychasz, zobacz, że słyszysz, widzisz, czujesz. Jeśli wolisz, możesz sobie przymknąć oczy albo całkiem je zamknąć. Możesz pozostawić je otwarte. Po prostu obserwuj przez chwilę to, czego doświadczasz, nie zmieniając niczego w tym doświadczeniu. Możesz zaakceptować wszystko to, co się wydarza, wszystko to, co słyszysz, widzisz i czujesz, może być dokładnie takie, jakie jest. Właśnie tak. Dzisiaj będzie o przebudzeniu. Wyobraź sobie, że śnisz, że śpisz i śnisz. Masz realistyczny sen. Pewnie każdy z nas miał kiedyś taki sen. <laughs> Przynajmniej jeden. W którym coś się działo. My byliśmy zanurzeni w tym śnie. Wyobraź sobie, że jesteś teraz w takim śnie. Coś się dzieje w tym śnie. Obojętnie, czy to jest dobre, czy niedobre, przyjemne, czy nieprzyjemne, znaczące, czy jakieś kompletnie pozbawione sensu, to możesz doświadczyć tego, że jak jesteś w śnie i nie jest to tak zwany świadomy sen, tylko taki zwykły, tradycyjny sen, to nie masz świadomości, że śnisz. Na tym polega śnienie, że wydaje ci się, że jesteś w bardzo konkretnej rzeczywistości, że widzisz coś, co jest absolutnie prawdziwe, słyszysz coś, co jest absolutnie prawdziwe, czujesz coś, co jest absolutnie prawdziwe i nie poddajesz tego w wątpliwość. Na tym polega sen, że śnisz i reagujesz zgodnie z zasadami tego snu.
To znaczy przeżywasz coś dokładnie tak, jakbyś przeżywał coś na jawie. Tak jakby to była prawda. Jeśli nie jest to świadomy sen, to masz poczucie, że ta prawda jest bardzo dobrze umocowana w rzeczywistości, że to, co widzisz, słyszysz i czujesz, jest olbrzymie. W twoim śnie, obojętnie czy on się rozgrywa tu czy tam, na wsi, w mieście, w lesie, w górach. Musisz doświadczyć tego, że to miasto, wieś, pokój, pomieszczenie znajduje się w czymś większym. Jest na jakimś kontynencie, na jakiejś planecie. Ta planeta jest podtrzymywana przez cztery żółwie albo jest okrągła i jest kulista i krąży wokół gwiazdy, <laughs> słońca na przykład jakiegoś. Nie ma to znaczenia, natomiast istotne jest to, że masz poczucie, że to, co jest, jest prawdziwe i nie kwestionujesz tego. To jest istota snu. Nie kwestionujesz, tylko reagujesz zgodnie z tym, co się wydarza. Jeśli cię gonią, to uciekasz. Jeśli jest jakaś zagadka do rozwiązania, to ją rozwiązujesz. Jeśli jest ktoś, w kim można się zakochać albo z kim można się kochać, to się zakochujesz albo kochasz się. Podążasz za fabułą. Jesteś absolutnie w zgodzie emocjonalnej, psychicznej, fizycznej zgodzie z tym, co się dzieje. Nawet jeśli wydłużają ci się kończyny, nawet jeśli rozpadają się ściany, nawet jeśli nagle spadasz w przepaść, w której jeszcze przed chwilą nigdzie nie było, to nie kwestionujesz tego. Jeśli to nie jest świadomy sen, to nie kwestionujesz tego, że coś tu jest nie tak, tylko reagujesz w zgodzie z tym, co się po prostu dzieje. Reagujesz fizycznie, reagujesz psychicznie, reagujesz emocjonalnie, duchowo, no jakkolwiek, no po prostu uczestniczysz w tym, co jest snem.
<laughs> No i są dwie możliwości. Albo ten sen się jakoś tam kończy i potem się budzisz nad ranem i coś tam z niego pamiętasz. Albo orientujesz się, że jesteś w śnie i masz tak zwane świadome śnienie, czyli mówisz, o, coś tu nie pasuje. <laughs> Mogę wszystko, bo to sen. Mogę sobie polatać, mogę medytować, mogę lewitować, mogę się zakochiwać w kim chcę <laughs> i robić co chcę. Bez żadnych konsekwencji, bo to jest sen. Mam jasność, że zaraz się obudzę, nic mi nie grozi. Albo jest trzecia możliwość, że w tym śnie dzieje się coś tak dramatycznego, spadasz w przepaść, gonią cię jacyś złoczyńcy, albo wybucha bomba, albo jest jakiś wypadek, albo kataklizm, albo spada samolot. I wtedy tracisz życie <laughs> na skutek tych strasznych okoliczności. W tym śnie tracisz życie. I zauważ, że zawsze się tak dzieje i nigdy nie dzieje się inaczej, że kiedy tracisz życie w śnie, to się budzisz. Kiedy tracisz życie, które jest snem, to budzisz się bez żadnych złych fizycznych, psychicznych bądź duchowych konsekwencji w bezpiecznej rzeczywistości i odkrywasz, <laughs> to był tylko sen. Tak naprawdę to żyję, nic mi się nie stało. I to jest przebudzenie. To jest przebudzenie takie zwykłe, codzienne, ale dlatego też tym terminem w tych różnych ścieżkach duchowych określa się ten moment, w którym odkrywasz, że to, co wydawało ci się prawdziwym życiem, jest pewnego rodzaju snem. Że wczorajszy sen niknie w jakiejś przepastnej czeluści <laughs> zwanej przeszłością. I dokładnie w tej samej czeluści, dokładnie w tej samej przepastnej pustce ginie wczorajszy dzień. Wczorajszy sen wydawał mi się realny, wczorajszy dzień wydawał mi się realny.
No ale po przebudzeniu widzę, że to iluzja. To nie było naprawdę, to był tylko sen, to była tylko gra, to była tylko maja, to była iluzja, to była tylko zabawa, której zasad nie rozpoznałem w porę i nie mogłem sobie polatać. Nie mogłem sobie polewitować. Nie mogłem uprawiać seksu z kimkolwiek tylko chciał. Straciłem tę okazję, sen się skończył. No. Wczorajszy dzień też się skończył. Miałem okazję. Mogłem lewitować, mogłem medytować, mogłem się przebudzać. A zmarnowałem tę okazję. Wczorajszy sen zniknął, wczorajszy dzień zniknął. Jeśli śpisz, to śpisz cały czas. Jeśli się budzisz, to odkrywasz, że tak naprawdę nigdy nie uczestniczyłeś w żadnym prawdziwym wydarzeniu. A skoro nie uczestniczyłeś, skoro wszystko było jak sen, sen, w którym jest tak jak w tej rzeczywistości, którą rozpoznajemy w klasycznym ujęciu jako jawa. Nie? Wyobraź sobie, że oglądasz swój sen, jakiś przeszły sen, tak jak film. To bohater tego snu ma za sobą całą historię. Wszechświat tego snu ma za sobą całą historię. Tak naprawdę film dzieje się tylko, ten sen, film, dzieje się tylko i wyłącznie w głowie śniącego. Aparacie psychicznym śniącego. Ale ten aparat psychiczny śniącego tworzy cały wszechświat. I ten wszechświat znika. Nigdzie go nie ma. Puch! Budzisz się rano i wszystko znika. Wszystkie problemy zniknęły. Wszystkie twoje sukcesy zniknęły. To jest przebudzenie. Wszystko, co działo się w śnie, nie ma żadnego znaczenia. Patrzysz i widzisz, o, to był tylko sen. Przyjemny sen. Mokry sen. Nieprzyjemny sen. Makabryczny sen. Koszmarny sen. Ale tylko sen. Puf! Minął. Nie ma.
No ale teraz patrzysz wokół i mówisz, no tak, ale to się niczym nie różni od tego snu. Jak mówi Papaji, dopóki są nazwy i formy, to jest sen. Jak popatrzysz na siebie, na swoje życie i widzisz przedmioty, rośliny, ludzi, to jest sen. Kiedy ten sen znika, to jest przebudzenie. To jest dobrze nie? <laughs> Medytujcie nad tym. Kontemplujcie to. Zobaczcie, że jesteście w śnie i że możecie się obudzić w każdej chwili. Namaste.